Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i mamy dogrywkę tutaj z summoningiem, znaczy dogrywkę jak dogrywkę. Jesteśmy na koncie Skana, który ponownie okazał się bardziej przezorny i zachował jeszcze rzeczywiście zasoby na Summon Rush, który tu na koniec fuzji się ukazał, no bo to wydarzenie jest generalnie lepsze niż to, z którego ja skorzystałem wcześniej i właśnie dlatego mówię o dogrywce, bardziej tutaj korzystając właśnie z uprzejmości Skana, no bo ja już nie będę summonował, mam wszystkie fragmenty potrzebne do fuzji. Skan tutaj natomiast ma jeszcze szansę na Extra Legendary Event. Będziemy celować w to sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt punktów, więc no, żeby zdobyć generalnie właśnie te tutaj surowce do reliktów. No, ale zobaczymy zaraz, jak to wszystko pójdzie. A więc Skan wybrał Ankorę. Ok, no to jest bardzo dobry czempion. Szans nie ma zwiększonych, no ale jeśli wpadnie nam legenda, no to wpadnie jeszcze jedna dodatkowa. Zacznijmy i zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. <laughs> Już myślałem, że jak w którymś z poprzednich odcinków u jednego z gości też mi wpadło za pierwszym shardem. Na razie mamy Captain Temile. No, waha się dzisiaj nam tutaj troszeczkę jakby to otwieranie, jest taki moment zawieszenia, ale i tak na razie wpadają epiki. Sandlarz Survivor, bardzo lubiłem tego czempiona, taki właśnie z wczesną gry, która mi dużo pomogła, no i to w różnych takich aspektach. Dobra, czwarty shardzik poszedł, żebyśmy tutaj nie przestrzelili jakoś strasznie z tym naszym sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt punktów. Skull Crusher, no na początek gry też bardzo fajny czempion, może pomóc w wielu miejscach. No ale czekamy na legendy oczywiście. sześć shardów za nami. No tam by trzeba z trzynaście ich otworzyć, ale już mamy legendy. No i jest to kiedyś marzenie wielu, czyli Draco Morph, a drugim czempionem, o, ja też bym z tego się ucieszył, bo akurat tego Grand Oaka Pedrega, czyli jak ja na niego mówię, zielonego Gandalfa nie mam, więc też no dobrzy czempioni, chociaż no Draco już troszkę jego chwała może przebrzmiała, ale generalnie jak na jeden plus jeden całkiem nieźle poszło. Słuchajcie, mam tu jak zwykle zalecenia, jakieś pewne wskazówki od skana, jak tu to rozegrać, więc jeśli trafiliśmy już to jeden plus jeden, jesteśmy gdzieś na poziomie trzy tysiące pięćset punktów, będzie gdzieś mniej więcej, no coś w tym stylu. No to teraz sobie pootwieramy jeszcze trochę niebieskich, żeby zbliżyć się rzeczywiście do, no, do tego pułapu, gdzie możemy te złote fragmenty na relikty dostać. No bo tu pewnie skan chce już te sekrety przyoszczędzić. No tu będzie niebiesko, to na pewno, bo, no bo nie ma tych zwiększonych szans, więc ale czekamy na Ankorę. Czekamy na Ankorę. Kto wie, może jeszcze jedna legenda by nam tu wpadła. Muszę tylko się przyjrzeć, ile tu punkcików z tego leci, bo na to nie zwróciłem uwagi, a ta podwójna legenda wpadła nam tak, no może nie za wcześnie, ale też nie musieliśmy też strasznie długo na to czekać. No, szaman nie jest jakimś wymarzonym epikiem. Może ja sprawdzę, po ile są te ancienty tutaj wyceniane, bo sakredy to wiem, bo w takich wydarzeniach też często z tego korzystam, że są po pięćset, ale ancienty mogą być, no na pewno są dużo niżej wyceniane, ale różnie to bywało, jeśli dobrze pamiętam, z tych punktów. No właśnie, mamy już powyżej pięciu tysięcy, czterdzieści punktów. czterdzieści punktów za ancienty. Dobra, czyli jeszcze troszeczkę możemy ich pootwierać. Nie musimy tak lecieć do końca, bo część sobie właśnie skan może z zielonych otworzyć, ale jeszcze mu trochę pomarnujemy, może jeszcze jakaś legenda by się przyfarciła. Byłoby miło. Jest Mausoleum Mage, to nadal jest całkiem, myślę, dobry epic. To jest po czterysta punktów, jak otwieramy te dziesiątki. Jeszcze, jeszcze coś fajnego? No dobrze, otwórzmy jeszcze jedną i chyba y, sprawdzimy, jak tam stoimy w turnieju, a resztę y, damy tutaj y, właśnie y, skanowi opcję, żeby sobie równo dopełnił, jak mu pasuje y, tutaj z zielonych. Y, zobaczmy, czy się już tam porządnie zbliżyliśmy do tej granicy. O!
No to tak, mamy sześć tysięcy ile? W tej chwili sześć tysięcy trzysta dziesięć. Dobrze, myślę, że na tej dogrywce możemy skończyć. No, w moim przypadku też bym dostał tą dodatkową legendę, ale że nie mieliśmy wcześniej informacji, że właśnie przy tym summoningu ostatniej szansy będzie ekstra legendary event. Tego nie wiedziałem, moja strata. Dajcie znać, jak tam u Was to wyszło. U mnie tutaj dzięki skanowi taka dogrywka z summoningu. Powodzenia wszystkim, trzymajcie się, cześć.